Teraz mam inne podejście, teraz, y, y, teraz inaczej traktuję, po prostu wiem, że taki jest punkt tego, nazwijmy to, procesu, y, ale wtedy mm, myślałam, że to jest po prostu koniec, koniec świata.
Mhm. Warto też, słuchajcie, powiedzieć, że Dominika jakby przerobiła bardzo dużo. To jest też dużo wy mówicie, że chodzicie, szukacie i tak naprawdę nic się nie dzieje, albo dzieje się w ten sposób, że ktoś przychodzi, odchodzi, przychodzi, odchodzi. I dopiero w momencie, gdy wy odkrywacie, bo Dominika po pierwsze odkryła, tak, faktycznie, kurczę blaszka, mam przekonanie i to w trakcie sesji było, mężczyźni mnie zdradzają. Okej, dobra, do zaadresowania. I w międzyczasie jeszcze, w międzyczasie, jak Dominika już zaczęła pracować, zaczęła dekodować, kodować, zaczęła uczestniczyć w kursach, skupiła się całkowicie na sobie, żeby nie było wątpliwości. On ją bolało, ona płakała, ona wyła, ale skupiła się na sobie. Wyszły kolejne przekonania. Mama, która jej zawsze mówiła, bądź żoną, bądź matką, bądź kochanką, tak? Ogarniaj mężczyznę, ty nie jesteś najważniejsza, dbaj o dom, tak? A jak masz dla siebie chwilę, żeby odpocząć, jakie odpocząć? Idź ogarnij ogród, wynieś śmieci, tak? Kobieta nie ma prawa mieć dla siebie chwili oddechu, tak? Ma ogarniać męża, dzieci, dom. I nagle okazało się, że to wszystko się zaczyna zlepiać i jest o kurde, to ja się nie dziwię, że ja dostawałam dotąd takie związki, takich mężczyzn i działo się w moim życiu, jak się działo. Okej? I nagle było eureka, dobra, to cisnę, tak? Wiem, gdzie jestem, dociskam mnie, zaraz Dominika wam opowie też, jak, jak ją triggerowały rzeczy, które były, są dla niej bardzo ważne.